Czy tą książkę czytać. Na tym polega wspaniała książka. I jak do tego podejść, żeby was nie odrzucić? Mówię, kurde, no. I nagle generalnie mój mózg zaczyna... Aha, aha, aha. Kurde, rozumiem. Nie rozumiem. To ma taki głęboki sens. Cześć, Chmiel z tej strony. Słuchajcie, witam was na kanale w kolejnym odcinku z cyklu Uzależniony od książek. Wiecie dobrze, że od pewnego czasu unikałem nagrania tego filmiku. No, unikałem nagrania tego filmiku, gdyż yy, mam świadomość, że tą recenzją mogę spowodować jakiś nieuzasadniony strach bądź nieuzasadnioną niechęć do tej książki, o której chcę dzisiaj opowiedzieć. Ale musicie dokładnie posłuchać mnie, co myślę na temat tej książki i sami musicie powziąć tą decyzję, czy tą książkę czytać. O czym będziemy dzisiaj mówić i dlaczego takie, a nie inne moje, że tak powiem, strachy związane z krótką recenzją tej książki. Książka Vernora Vinge'a pod tytułem Ogień nad otchłanią. Dlaczego w ogóle sięgnąłem po tą książkę? Bardzo lubię fantastykę, bardzo lubię mm, fantasy, bardzo lubię wszelkiego rodzaju powieści, które wprowadzają mnie, wciągają mnie w jakiś wielki świat, które pokazują mi rzeczy, których nie można w codziennym życiu spotkać, których nie można w codziennym życiu przeżyć. No, to jest chyba główny powód, dla którego sięgamy po książki. Uwielbiam książki, które oddziaływują na wyobraźnię i które powodują, że człowiek widzi to wszystko, o czym czyta, tak, w tak realny sposób, że wydaje się, że można to, że tak powiem, dotknąć, sięgnąć po to ręką i mm, stać się częścią tej powieści. No, na tym polega wspaniała książka. I Dlatego sięgnąłem po tą książkę. Dlatego sięgnąłem po tą książkę. Ona wielokrotnie była wspominana w różnych rankingach, wspominana. Wielokrotnie wygrywała rankingi sieciowe na jedną z najlepszych powieści science fiction w historii. Bardzo często była w pierwszej trójce takowych rankingów. Bardzo często walczyła z czołowymi autorami science fiction. Bardzo często walczyła z samym Stanisławem Lemem, jeżeli chodzi, i to mówię o rankingach amerykańskich, robionych przez amerykańskich czytelników, walczyła z samym Stanisławem Lemem o palmę pierwszeństwa. Ten autor walczył o palmę, palmę pierwszeństwa ze Stanisławem Lemem. I co ja o tej książce usłyszałem, zanim po nią sięgnąłem? Usłyszałem przede wszystkim, że to jest absolutnie wspaniała, rozbudowana space opera, można powiedzieć, z tak rozbudowanym i skomplikowanym światem, z taką masą rzeczy, które zafascynują każdego czytelnika, że no, wpadłem, musiałem ją mieć. I jak do tego podejść, żeby was nie odrzucić? Gdy zacząłem czytać tą książkę, albo nie, wróć. Najpierw przeczytam wam, tak jak zawsze czytam to, co jest z tyłu okładki, to nie są żadne tam łamanie praw autorskich i tak dalej. Przeczytam wam, co wydawca chciał przekazać czytelnikowi o tej książce. Czytam. W dalekiej przyszłości liczne rasy zamieszkują wszechświat, gdzie potencjał umysłu zależy od jego położenia w przestrzeni. Od superinteligentnych bytów transcendencji do ograniczonych rozumów bezrozumnej otchłani, gdzie mogą funkcjonować tylko proste umysły i równe, równie prosta technologia. Nikt nie wie, jaka dziwna siła podzieliła przestrzeń na te strefy myśli, ale gdy bojowe królestwo Straumli użyło jako broni antycznego artefaktu z transcendencji, nieświadomie uwolniło przy tym niezwykłą potęgę, która niszczy tysiące światów i zniewala wszelką naturalną i sztuczną inteligencję. Wytrzymajcie jeszcze moment. Uciekając przed zagrożeniem, rodzina naukowców z dwójką dzieci zostaje pojmana przez szponów, obcą rasę żyjącą w surowej, średniowiecznej kulturze i jest używana jako pionki w bezwzględnej walce o władzę. Składająca się nie tylko z ludzi misja ratunkowa musi uwolnić dzieci i odzyskać tajemnicę, którą, która może uratować resztę międzygwiezdnej cywilizacji.
Ogień nad otchłanią, pierwsza część serii Stref Myśli, otrzymała w dziewięćdziesiątym trzecim roku nagrodę Hugo za najlepszą powieść. Na samym końcu, pierwsza część serii Stref Myśli, autor napisał prequel do tej historii. Także ta pierwsza część może być, to co piszą tutaj o pierwszej części, to może być troszeczkę mylące. No i tak, ja sobie przeczytałem to, co tu z tyłu w księgarni. Mówię, kurde, no, chciałem taką prawdziwą fantastykę, a tutaj mi coś piszą o jakiejś surowej, średniowiecznej kulturze i tak dalej. No ale nic. Ogarnąłem sprawy, przyszedłem do domu, otworzyłem książkę, zacząłem czytać prolog historii, no i generalnie zacząłem czuć, że to może być nie dla mnie. Bardzo ten początek dla mnie był zagmatwany. Wiedziałem mniej więcej, o czym chciał tutaj napisać autor, ale ilość różnych um, naukowych, pseudonaukowych, fantastycznych nazw, ilość yy, rzeczy takich, wiecie, no, które są niejasne, one się stają dopiero potem jasne, jeżeli dalej czytamy tą książkę, jeżeli się ktoś nie zniechęci. Ilość tych rzeczy spowodowała, że na początku poczułem odrzucenie. Po kilkunastu stronach zaczęła się według mnie opowieść właściwa, no, gdzie łatwiej było się do niej odnieść, łatwiej było się wczuć, gdyż bohaterami tutaj byli ludzie. Ludzie się wypowiadali, ludzie byli postaciami, które jakby prowadziły narrację tej historii, które no, łatwo było de facto zrozumieć. Zaczęło mnie to wciągać. <clears throat> To jest bardzo zaskakujące dla mnie. Zaczyna się rozdział drugi, gdzie zaczynam czytać z innego punktu widzenia to, co się dzieje. Zaczynam obserwować wydarzenia opisywane w tej książce z punktu widzenia kolejnego bohatera i nagle generalnie mój mózg zaczyna yy, dziwnie pracować. W takim sensie, że przestaję ogarniać to, co czytam. Czytam, teoretycznie wszystkie wydarzenia, no okej, rozumiem, o co chodzi, ale nagle mam takie wiecie, i mówię, zaraz, zaraz, kurde, hello. Czy ja dobrze to zrozumiałem? Cof, cofam się wcześniej. Aha, aha, aha. Zaraz, zaraz. O co tutaj chodzi?
Dobra, czytam dalej. Jadę, jadę z zagadnieniem. Chyba, chyba wiem, o co chodzi. Chyba wiem, co tutaj autor chciał przekazać. Czytam, czytam. A nie, jednak nie tak. Zaraz, kurde, może czegoś nie zrozumiałem, może coś źle przeczytałem. Cofam się jeszcze raz. Aha, dobra. Kurde, rozumiem. E, nie rozumiem. Rozumiem, nie rozumiem. Słuchajcie, mimo wszystko, e, kuszony tymi wspaniałymi recenzjami tej książki i tymi zachwytami, czytałem tą książkę dalej. W pewnym momencie, w niezbyt dalekim momencie, to nawet sobie zaznaczyłem, mniej więcej to było kilkadziesiąt stron za mną, to było około czterdzieści pięćdziesiąt stron za mną, nagle mm, zrozumiałem, że ten opis świata, który przekazuje Vernor Vinge, ten opis tych wydarzeń, ta konstrukcja, której użył, te wreszcie ci bohaterowie, których pokazuje, są tak wyjechane w kosmos, są tak e, skonstruowane. To ma taki głęboki sens. Wszystko. I e, no, zacząłem się zastanawiać, co ten człowiek musiał palić, bądź co ten człowiek musiał wciągać, żeby wpaść na takie pomysły. Podejrzewam, że nic, no bo <laughs> kurde, dłużej się, długo się nie da funkcjonować na czymś takim, <laughs> ale słuchajcie, to jest, na tym polega to absolutne mistrzostwo autora, że potrafił skonstruować tak dziwny świat, który mnie, a ja nie lubię przedziwnionych światów, nie skłonił do tego, żeby tą książkę odrzucić od razu w kąt. Cały czas męczyło mnie to, kurna, czym się ci ludzie zachwycają. Zacząłem mieć wątpliwości oczywiście co do moich zdolności intelektualnych w pewnym momencie na samym początku, bo wiecie, ja rozumiałem tutaj mniej więcej o co chodzi, mniej więcej. Rozumiałem, co się dzieje, ale niektóre fragmenty opisów powodowały, że nie wiedziałem de facto, kto jest tutaj bohaterem, kto jest tutaj narratorem tej sytuacji. Kto, kto to właściwie jest, co to właściwie jest, jak to działa. Wiecie, nie chcę wam tutaj spoilerować, <clears throat> natomiast jeżeli się nie zrazicie tym początkiem, co lojalnie ostrzegam dla ludzi wychowanych na takich klasycznych rzeczach fantastycznych, na ludziach wychowanych na fantastyce, której bohaterami są ludzie, no to będzie ciężko na samym początku, ale jeżeli przebrniecie to wszystko, ten początek, po kilkudziesięciu stronach powinniście się zagłębić w ten świat. I o wiele łatwiej będzie wam spotykać nowe rzeczy, które tutaj autor wprowadza, nowe rasy, nową fizykę, nowe, nową rzeczywistość tego międzyplanetarnego świata. Będzie wam o wiele łatwiej zaakceptować rzeczy nieogarniane przez przeciętny umysł przeciętnego Kowalskiego. W pewnym momencie człowiek, dla człowieka, dla czytelnika, dla mnie przynajmniej, stało się naturalne to, że naprawdę niektóre rzeczy nie powinny mnie dziwić. No, tak naprawdę, no trudno, musielibyśmy być bardzo w sobie zadufani, żeby uważać, że wszystkie rasy, które gdzieś tam we wszechświecie są, prawdopodobnie, są podobne do nas, że żyją w podobnych um, warunkach, prawda, fizycznych, że mają podobne um, postrzeganie rzeczywistości, że wyglądają podobnie, że wypowiadają się podobnie, że myślą wreszcie podobnie, że są na podobnym poziomie technologicznym. No, zaczynałem to rozumieć, że tak nie jest i dlatego coraz łatwiej było mi przyjmować absolutnie szalone rzeczy, które w tej książce można było przeczytać. Pomaga w tej książce to, że de facto jednym z głównych bohaterów jest człowiek, prawda? Ale czy na pewno? Nie chcę wam nic spoilerować. Dlaczego nie chciałem tej książki recenzować? Wzbraniałem się przed tym, bo chciałem być uczciwy i chciałem wam powiedzieć, że no, początek był dla mnie rozczarowujący, bo ja nie lubię się męczyć, jak czytam książki, a na początku się męczyłem. Męczyłem się i nie bardzo mi to pasowało, ale w pewnym momencie coś kliknęło i poszło. Wiadomo, książka być może nie jest ideałem. Ma elementy, ma takie momenty równe i równiejsze, ale hmm, historia, która się tutaj dzieje, przede wszystkim różnorodność świata, różnorodność systemów, różnorodność, nie wiem, ustrojów, które tutaj można zaobserwować, zobaczyć. Cała intryga, przygody wreszcie takie w stylu, wiecie, naprawdę dobrej kosmicznej space opery. To wszystko powoduje, że na pewno po tą książkę warto sięgnąć.
Czy rzeczywiście ta książka zasługuje na to, by często wygrywać plebiscyty fantastyczne dotyczące literatury fantastycznej? Mam bardziej ulubione książki, choćby Zmodyfikowany Węgiel na przykład, ale całą tą serię, ale słuchajcie, bez wątpienia jest to taka książka, którą będę chciał mieć na półce i kurna nikomu jej nie pożyczę, bo jak pożyczam książki, to potem gdzieś giną i wszystko w diabły. Wydawcą tej książki jest wydawnictwo M A G, która, które w takiej serii, mniej więcej w tej stylistyce graficznej wydaje ostatnio, to jest w ogóle dwudziesta piąta książka z tej serii, to jest chyba arcydzieła fantastyki, jeśli się nie mylę. Wydawnictwo M A G w tej formie graficznej wydaje naprawdę absolutnie topowe fantastyki i fantastyczne książki. Mam już parę książeczek z tej serii, jak tylko zobaczycie w podobnej stylistyce książeczkę wydawnictwa M A G, myślę, że można śmiało brać i nie będziecie, że tak powiem, zmartwieni. Natomiast pamiętajcie, gdy sięgniecie po tą książkę, jeżeli będziecie mieli na początku problemy, przebrnijcie przez nie, bo na pewno warto. Zazdroszczę autorowi tego, takim ludziom jak Vernor Vinge, zazdroszczę właśnie tej zdolności kreowania rzeczy absolutnie wyciągniętych nie wiem skąd. No. Nie wiem, jak można wpaść na takie pomysły. Nie wiem. Coś absolutnie niesamowitego pod tym względem na pewno. Wiecie, nie mogę więcej o tej książce nic powiedzieć, dlatego że bardzo łatwo jest ją zaspoilerować. Już sam początek, jak opowiadałem o początku, mam wrażenie, że i o tych moich wątpliwościach mam wrażenie, że trochę za dużo powiedziałem. Ale <laughs> słuchajcie, nic mnie bardziej tak nie zaskoczyło, jak tutaj opis tego wszystkiego, co autor chciał nam przekazać. I nie, nie będziecie rozczarowani tym, że jedna z cywilizacji żyjąc, żyje w surowym średniowieczu, w stylu surowego średniowiecza. Nie będziecie tym akurat rozczarowani. Możecie być rozczarowani tylko troszeczkę um, początkiem, dlatego że jest bardzo skomplikowany i ciężko ludzki umysł ogarnia. Przynajmniej mój umysł miał w pewnym momencie problemy ze zrozumieniem tego, zaraz, zaraz, czy aby na pewno ja dobrze zrozumiałem to, co autor tu napisał? E, ale jak to działa? E, ale hello, on, a, je, o kurde, ale to, no, jak on to, jak on to wymyślił?
To jest książka z cyklu takich, że no, siedzę, czytam, wiecie, często tak ja to lubię reagować żywo, czytam, czytam i nagle jest o żeż kuryna! I wołam żonę, słuchaj, kurde, jaki numer? Ty wiesz, co ten gościu wymyślił? To jest książka tego typu. Jeszcze raz, słuchajcie, kosztuje czterdzieści dziewięć złotych, przynajmniej tyle kosztowała w księgarni, w której to kupiłem. Kupiłem chyba w Świecie Książki. Na wasze własne ryzyko, według mnie absolutnie warto. Zachęcam w ogóle do czytania. Z tej serii omówimy jeszcze parę książek w najbliższym czasie, z serii wydawnictwa M A G. Zachęcam Was do czytania, kupujcie książki. Patrzę właśnie na moją półkę z książkami. Już mi się to wszystko nie mieści. Trzeba będzie zrobić kolejny filmik o wszystkich moich nowych zakupach książkowych z ostatniego roku. Trzymajcie się, na razie, cześć.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.